O, jest. Dawaj, Magnes.
Sprawdzaj.
Towar jest pierwsza klasa, a tu jest kilka ton, co nie?
O jest.
Kawkę będę popijał na górze.
No co, Paweł, podlizywanko, co będzie?
Jakie podlizywanko?
No kawka to podlizywanko będzie, no co?
Sławek nie wierzył, że tu jest kolor, a ja wierzyłem, bo to kupiłem.
To dzięki nam.
Dobra, chłopaki, wiemy co robić. Jacek, tnij to na kawałki, Zbysio pomaga, ja idę do swoich obowiązków.
Dobra.
Dobra.
Na tym odcinku już w zasadzie można mówić o sukcesie. W hali autokasacji para orłów dwoi się i troi, żeby jak najlepiej przygotować zabytkowego Fiata na wizytę klienta.
A, kurde, będzie naprawdę emeryt odszykowany.
No ciekawe, czy kupi go, czy nie kupi.
Potencjalny nabywca pojawił się na placu autem, które doskonale odzwierciedla jego pasję do historii motoryzacji.
Dobry panu. No, eh.
Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, to zapraszam. W bardzo dobrym stanie.
Silnik na chodzie, tak, proszę pana?
Silnik tak, na chodzie jest.
Tak.
O. Baza jest, podusznice całe, podłoga cała.
No najważniejsze.
Yy...
I odpala z pierwszego.
Tak?
Proszę bardzo, wsiada się. O! Silnik jak malina.
Prawdziwy Fiat. Drogi jak dzwon ten samochód.
Proszę bardzo.
Nie wyje nic, zobacz pan. Kurde, na tyle lat?
Wszystko jest w idealnym stanie. Dobra, chłopaki, zamknijcie maskę, ale
Dobra, idziemy do swojej roboty.
Ile pan chce do niego?
chcę za niego dwa osiemset.
No trochę jest tu do roboty, tak trzeba się trochę potem. No.
Nie ma za bardzo co się targować.
Wiesz pan co, że trzeba dołożyć trochę do tego samochodu tutaj.
Stówkę mogę opuścić, co nie? Pan
To ja mogę dać tysiąc pięćset złotych.
tysiąc pięćset złotych? No nie oddam panu po kosztach, no muszę coś zarobić. Dwa i pół i przybijamy.
Tak. No nie, proszę pana, nie, to jest za duża cena.
No wie pan co, ja poczekam, no jest pan pierwszym klientem, no trudno, no niestety.
To jest. No trochę tak za dużo, no to nic, to, no do widzenia. No.
Wie pan co? Dobra, co my się będziemy kłócić? Pierwszy klient jest jakby najważniejszy. Dwa tysiące dla historii P R L u, może być?
No to te dwa tysiące to mogę dać panu ten samochód.
No dobra.
No.
A kiedy go pan odbierze?
No jutro, proszę pana.
To dzisiaj możemy zapłacić, ja już papiery przygotuję na jutro.
No to tak. Życie to.
Aha, czterysta, osiemset, tysiąc dziewięćset. Dwa, sprzedane.
No tak.
Prowadzę pana do samochodu.
No, dziękuję bardzo.